Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Spotkanie rozegrane w hali AWF przy Paderewskiego nie należało do łatwych, tego jednak we wrocławskim klubie się spodziewano, mając w szczególności w pamięci ubiegłoroczną batalię z KSSPR-em. Wtedy miało być szybko, łatwo i przyjemnie, a było dokładnie odwrotnie. Tym razem udało się zrewanżować i to naprawdę w ładnym stylu. Śląsk źle rozpoczął, ale z upływającym czasem łapał odpowiedni rytm. Gospodarze trafili na godnego przeciwnika. Pierwsza połowa należała do bardzo ciekawych i jedni i drudzy próbowali grać bardzo twardą defensywą, a przejęte piłki szybko wprowadzać do kontr. Nieznacznie lepszy w tym elemencie był Śląsk, co też znalazło swoje odzwierciedlenie w wyniku. Ekipa trójkolorowych prowadziła do przerwy 15-13. W szatni wrocławian jednak spokojnie nie było. Aleksander Malinowski musiał obudzić nieco ekipę, by w końcówce nie dać przyjezdnym cienia nadziei na końcowy sukces. Pracę białoruskiego szkoleniowca widzieliśmy od pierwszych piłek drugiej połowy. Śląsk grał bardzo skoncentrowany, aktywnie w ataku pokazywał się przede wszystkim Maciej Ścigaj, w obronie natomiast solidarnie ciężko pracowali wszyscy gracze. Końskie nie rezygnowało, ale nie miało po przerwie tak wielu okazji bramkowych wynikających z błędu defensywy Śląska. Gdy jednak nawet udało się znaleźć lukę w obronie, ostatnią przeszkodą do pokonania był Marcin Schodowski. Golkiper znów błysnął formą i umiejętnościami. Goście nie byli w stanie znaleźć odpowiedzi na ataki Bogumiła Barana, Arkadiusza Miszki i Ścigaja. Śląsk powiększał przewagę. Goście w 45. minucie jeszcze wierzyli w sukces. Kolejne fragmenty jednak należały do wrocławian. Śląsk odskoczył na 5 trafień i dopiął swego. Najskuteczniejszym zawodnikiem gospodarzy był zdobywca 6 bramek Maciej Ścigaj. Śląsk wraz z Olimpią Piekary Śląskie i Viretem Zawiercie jest niepokonany w lidze. Droga do Ekstraligi, choć nieco bliższa niż przed weekendem, jednak wciąż bardzo daleka.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.